W Polsce tysiące kobiet rocznie doświadcza porodu, który nie zawsze przynosi radość, ale bywa dla nich również przeżyciem upokarzającym i wstrząsającym. Aż 18% ankietowanych kobiet opisuje poród jako negatywne lub wręcz traumatyczne przeżycie. Te traumatyczne doświadczenia rujnują nadzieję na spokojny początek macierzyństwa, wpływając na psychiczne i fizyczne zdrowie kobiet i ich dzieci. Mało tego, mają wpływ na planowanie rodziny, a w konsekwencji na dzietność w naszym kraju. Mamy dość. Nasza fundacja walczy o godne i szanujące środowisko porodowe, gdzie każda kobieta ma prawo do empatycznej i profesjonalnej opieki. Naszym paliwem była złość i niezgoda na to, czego doświadczają kobiety podczas porodu. Bo podobnie jak Ina May Gaskin, uważamy, że jeśli kobieta nie wygląda jak bogini rodząca, ktoś źle ją traktuje. W Fundacji Matecznik budzimy w kobietach ich wewnętrzną siłę, uczymy je, że mają głos i zachęcamy do jego używania. Jak? Nasze działania to edukacja obywatelska, wsparcie psychologiczne i prawne, monitoring szpitali oraz działania strażnicze i rzecznicze. Oto co mówią nasze podopieczne. Kasia.
Po porodzie byłam w kryzysie. Dzięki wsparciu psychologicznemu odzyskałam siłę i zaczęłam funkcjonować. Dziękuję za to.
Dorota. Podczas porodu zostałam nacięta bez zgody. Dzięki rozmowie z psycholożką i pomocy prawniczki z fundacji odzyskałam siłę poprzez napisanie skargi. Agnieszka. Dziękuję za zajęcia. Choć hiperwysoki poziom warsztatów przeszkodził mi w uczestnictwie w zajęciach online mojej szkoły rodzenia, były one bardzo przydatne w mojej pierwszej ciąży. Wilczyca w tobie, twoje prawo do siły. Każda kobieta nosi w sobie ducha wilczycy, silnej, odważnej i głośnej. W Fundacji Matecznik wzmacniamy ten głos, abyś mogła poczuć swoją moc i stanąć dumnie w obronie swoich praw. Wzmocnij wilczycę w sobie, przekaż 1,5% podatku. Przekazując nam 1,5% podatku, wspierasz naszą misję wzmacniania kobiet w ciąży i po porodzie. Twoje wsparcie pomaga budować watachę, która daje kobietom odwagę i siłę.